Siemaneczko, dzisiaj nagrywamy z Wordboxa. Zaraz zobaczycie, co dla was przygotowałam. Wy nawet nie rozumiecie, jakie tu piękne teksturki dodali. Tu będzie 60 osób, tak sobie wymyśliłem. Tutaj zrobiłem se masę wilków, żeby tutaj była wojna. Tutaj będzie wulka. Ich trzeba tak podawać. Damy im życie. Na razie oczywiście, bo oni zaraz będą walczyć. Dobra, nie chcę wam się pewnie czekać. Widzimy się za chwilę, jak już troszeczkę to miasto się rozbuduje, czy TP. Siemaneczko. Zaczynamy tor śmierci? Nie wiem. Chyba tak. Dobra, to mam pomysł. Bo tutaj jakby co, dostałem jeszcze taką rzecz, że będą żywe domy, to wypróbujemy. Albo po prostu zrobię tak. Zrobię se tak. Biorę se żywe domy. Biorę se tak, biorę se tak. To wszystko są jakby złe domy. I teraz oni muszą z nimi wygrać. Kurde, błagam, żeby się im udało. A chociaż to jest tor śmierci, nie wiadomo, co się zdarzy. Chyba zaraz im trochę pomogę, no bo karczują ich tu, karczują. A nie chcę, żeby od razu wszyscy zginęli. To nie może być tak.
Macie tylko te domy. Jeżeli ich nie pokonacie, to jesteście nuby. Na 44 osoby. 31, dobra. Widzę, że oni sobie nie poradzą. <laughs> To było smutne troszkę. Dam im jeszcze trochę osób, to będzie proste. Tyle osób powinno wystarczyć. Piczko, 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 piczko. Co jest? Co jest? Ale te żywe domy są prosami. Patrzcie, jak oni rozwalają. Nie, ja zaraz im pomogę, co? <laughs> Najdziwniejszy odcinek. Ej, pytam się, czy to ma być jakiś chory żart? Pytam się, czemu to ma tyle HP? Czemu tyle zadaje dom żywy? To się nie dziwię, że oni przegrywają, Boże, boju. Bierzemy tyle osób. Rozwalamy tą wyspę i muszą dopłynąć. A chociaż to będzie głupie, bo oni od razu przegrają. No to trzeba tu dać trochę jeszcze więcej osób.
No i tyle będzie git. I tak się rozwala nieprzyjemne wyspy, albo tak po prostu. Armia Czerwona zbliża się do przodu. Czy zdoła przepłynąć jezioro? Ta pirania wkurzająca ich powstrzyma sama jedna. Jezu, jak ja nienawidzę piranii. Po co ja w ogóle je to dawałem? Po to, żeby zjadały ty na wyścigu. Ale to tak nie będzie, zobaczycie. Tak nie będzie. Nie będzie. Seria jest najważniejsza. Trzeba zobaczyć, jak on się spisze jeden. Nie no, oni mają pełne uzbrojenie. Jeszcze jest ich więcej, dajemy tu więcej. Szukamy dziecka. <laughs> A ktoś tu lubi piwo. <laughs> Super. Piwko. Jabłuszko. A ile, co król lubi? Kawę. Ja. Dobra, robimy sobie tak.
Cała siła naprzód. Gdzie oni płyną? Gdzie wy... Dobra, oni są nienormalni. Trzeba ich odwołać od tej decyzji. Muszę tu lecieć. Lecimy na tor śmierci. Lecimy na tor śmierci. No co jest? Bierzemy tych i tu, i teraz co? I co mi teraz robicie? Nic mi nie zrobicie. Patrzcie na moją piękną armię. Kontra jakaś brzydka armia szkieletów. I to będzie koniec odcinka. Muszę zrobić tylko tak. Wszyscy się będą napilać. Ciekawe, kto wyjdzie z tego żywy. Łoho, ho, ho, ho. Nawalanko, nawalanko. Taki szkielet ma 70 HP, to oni dodają za pierwszym razem. Ha, co jest? Ten ma 190, a. Zabił 9 osób, to się nie dziwię. A. <laughs> Trafiliśmy na osobę dumną, bo ma 2 HP. A to jest ta, ona ma miecz. Mecz masz. Ty masz łuk. Ten wygra, a jednak nie. Ale dobra, ale... I kto wygra? Stop, trzeba wszystkich w jedno miejsce, bo oni tu się pogubią. Ja my nie chcemy zgub. Chyba że takich, ale... <laughs> Chyba że takich, ale mniejsza z tym. Dobra. I kto wygra? Piękna, ostateczna walka. I kto wygra? Kto wygra?
Ale piękna chwila. Zostało trzech uczestników. Czy wygram ten? Nie. Czy wygra? Nie. Wygrała dziewczyna z pałką! Włócznia! <laughs> Z drewna! Dobra. Tym pięknym akcentem tego wygranego gościa pięknie urządzimy. Dajemy mu siłę, dajemy mu wszystko. Dajemy mu ochronę, dajemy mu to. Dobra, nie wiem, co już mu dać. Dajemy mu wszystko, co jest tylko dostępne. I to, i to, i dobra. <laughs> Wygrałaś, masz swoje nagrody. Dobra, oczyszczę się od tego, bo to było złe. Łop, łop. Dobra, wygrana osoba. Teraz telepierdniemy cię na twoją super wygraną wyspę i niestety się żegnamy. I gdzie jest ta osoba? Nie wiem, czy bym to nazwał dobrym tepnięciem, <laughs> ale bo do zobaczenia i cześć.